Tutaj słowem klucz jest właśnie to takie partnerskie podejście do tematu i wzajemne zrozumienie dla specyfiki swojej branży. W ogóle oczywiście projekty też się różnią między sobą w zależności od tego, jaki to jest sektor. No bo inaczej trochę będzie wyglądała ta relacja między branżami, jeżeli mówimy o jakichś infrastrukturalnych czy przemysłowych obiektach, a inaczej właśnie jeżeli mówimy o budynkach użyteczności publicznej, z którymi akurat ja na przestrzeni swojego doświadczenia zawodowego głównie miałem do czynienia. Ale właśnie podstawą do tego, żeby ta współpraca na projekcie przebiegała dobrze, no to właśnie myślę jest, że trzeba wyraźnie komunikować swoje priorytety, potrzeby i to działa w obie strony i zawsze wydaje mi się, że te projekty najlepiej działają tam, gdzie ludzie są skłonni do kompromisu i gdzieś spotkania się pośrodku.